Defensywę, albo sam Mikołaj Witliński, dając ewentualne możliwości kończenia akcji na lewą rękę.
Ależ Pluta teraz zamieszał te indywidualne możliwości Andrzeja Pluty, 22-latka w końcu są naprawdę imponujące czasami. Fauluje Nevels.
Mocnie trafia swojej trójki.
No to była dobra decyzja, bo po zbiórce był sam, jest świetnym strzelcem.
Blujet nie ma kosza, ale jest zbiórka w ataku. Ależ cudowne podanie do Dramy.
Oho, świetne. Tak, zbiórka w ataku, niezorganizowana obrona, świetne podanie, no i tak to się kończy. Rośnie nam prowadzenie gości.
Wściekły pokazuje, że któryś z zawodników Sokoła dotykał obręczy albo nawet wybijał tę piłkę z kosza. Wrona tymczasem zablokowany. Jeszcze Nizioł ratuje piłkę i biegniemy w drugą stronę.
I Harris do końca wydawało się zagra, ale szukał faulu, którego nie było.
Nie doleciał.
To tę piłkę z podłogi podniesie. Cały czas mają Cuthbertson. I w kontrze Borowski, ależ pofrunął! Jak on tam się zmieścił jeszcze? Kacper!
O, Kacper tu naprawdę chyba powoli nam tu się szykuje.
Berzinsz. Dobrze, teraz broni Zastal. Mało czasu do zakończenia akcji. Koszarek do Wyki! Bez faulu zatrzymany Dariusz Wyka przez Wójcika. Czyk. Miejsce Alforda, który no niewiele wnosi do gry. Teraz McCallum. Uciekał tu Hadżibegowicz od przewinienia. Ależ wrzutka do Grossela! Cóż za akcja! McCallum kontra Grossel.
Porażkę dwoma punktami w Słupsku.
No ta kontuzja.
Ale to już było dość dawno.
Ta kontuzja właśnie Florenca tam dość, dość mocno wybiła z rytmu. Ściągnięcie Billy'ego Garretta nawet nie pomogło. Wow!
O, ależ rozbili bez kozła ten pressing drużyny gdyńskiej zawodnicy.
W ogóle mieć szansę powtórzyć tamten rekord. To jeszcze daleka, daleka droga. Thornton teraz tyłem do kosza przeciwko Gołębiowskiemu. Mateusz Bręk! Ależ efektownie kończy tę akcję. Znakomity ruch bez piłki, nie czekał. Odbił się od parkietu Mazurczak i zorientował się, że nie miał jak zagrać do Fejna. Jest strata, ale jest też strata Trefla! I co za wsad Phila Fejna! To może do konkursu wsadów Amerykanina zaprosimy. No przyznam, że tak wykończonego wsadu w meczu to dawno nie widziałem w polskiej lidze. Jeszcze teraz od tablicy Phil Fayne po podaniu od Mazurczaka.